Ze mną w studiu w dalszym ciągu Olga Markiewicz, Instytut Spraw Publicznych. Witam.
Dzień dobry.
Po chmurach z początku tygodnia na strefę euro i nie mówię tutaj o naszej audycji, tylko faktycznie o 17 państwach posługujących się wspólną walutą przyszło słońce, związane m.in. z dobrymi informacjami z Niemiec, o czym wspominaliśmy wcześniej, czyli tym, że niemiecki Trybunał Konstytucyjny de facto zalegalizował pomoc dla Grecji, a także danymi dotyczącymi produkcji przemysłowej. Pytanie, czy to przejaśnienie jest chwilowe, czy krótkotrwałe, to zweryfikuje jakby czas najbliższy, ale nie mamy wątpliwości, że kryzys w strefie euro istnieje jak najbardziej. Po czyjej stronie leży odpowiedzialność za to, by z tego kryzysu wyjść?
Myślę, że to jest odpowiedzialność zbiorowa, tak? Strefa euro jest zbiorem państw, 17 państw i wszyscy są gdzieś za to współodpowiedzialni.
Czyli de facto politycy, przywódcy państw.
I politycy, tak, politycy jak najbardziej. Razem z instytucjami Unii Europejskiej, czyli Parlamentem Europejskim, z Komisją Europejską. No i po prostu trzeba wypracować jakieś rozwiązania, które pasują wszystkim i które miejmy nadzieję, że z kryzysu nas wyciągną.
Prace trwają, mamy już jakieś rozwiązania, pomysły?
Znaczy, myślę, że pomysłów to mamy wiele i można je jakby podzielić na takie dwie grupy. Z jednej strony mamy takie doraźne rozwiązania, które opierają się na takim założeniu, że takie normy instytucjonalno-prawne, które regulują strefę euro, że one są w zasadzie dobre i w zasadzie funkcjonują, o ile są przez kraje implementowane, czy o ile kraje przestrzegają tych, czy kraje członkowskie przestrzegają tych reguł. I w ramach tych założeń, w ramach tych takich doraźnych rozwiązań po prostu chodzi o to, aby zmusić państwa, które tych reguł nie przestrzegają, do tego, aby to robiły. No i wydaje mi się, że można powiedzieć, że takie porozumienia jak te Pakt Euro Plus, jak ostatnie porozumienie, ostatni szczyt Merkel-Sarkozy z końca sierpnia, to jest właśnie działanie w tych kategoriach. Jakby naprawiajmy to, co jest, używajmy doraźnych środków do leczenia jakiegoś pożaru, który wynika z tego, że nie przestrzegamy reguł. To jest jedna sprawa. Z drugiej strony mamy takie jakby myślenie trochę inne, które polega na tym, że które wynika z tego, że, u którego podłoża leży takie przekonanie, że tak naprawdę te reguły, te normy, które regulują strefę euro, są niewystarczające. I kryzys to dość jasno pokazał, że to nam nie wystarczy.
I potrzebujemy instytucji.
I potrzebujemy innych instytucji. No, tak, no generalnie chodzi o to, żeby zmierzać w kierunku federalizmu, tak, żebyśmy, nikt nie mówi otwarcie, że Europa ma się przekształcić w coś na kształt Stanów Zjednoczonych, no ale generalnie gdzieś w końcu, gdzieś w tyle głowy jest taka idea, byśmy zacieśniali integrację,
Rządu gospodarczego.
Zacieśniali integrację, koordynowali bardziej sprawnie politykę w obrębie krajów siedemnastki.
A czy nawet przyjmijmy taka federalizacja i wprowadzenie rządu gospodarczego z ministrem finansów, który by stał na czele polityki finansowej 17 państw członkowskich, czy to będzie skuteczne? Czy to nie jest przypadkiem tak, że to de facto decyzje polityków jednak idą troszkę innym torem niż to, co się dzieje de facto na rynkach? I to w sumie rynki tak naprawdę trzymają świat w garści.
Znaczy, myślę, że bardzo trafnie pan zauważył, że rynki trzymają świat w garści. Pytanie, czy to jest dobre, czy nam się to podoba i czy chcemy z tym żyć. Rozumiem, że federaliści, czyli ludzie, którzy popierają dalszą integrację strefy euro, wychodzą z założenia, że skoro mamy wspólną walutę, wspólny bank centralny, to powinniśmy mieć też wspólnego ministra finansów. To jest jakby logiczna kontynuacja pewnego myślenia. Powinniśmy go, według tych osób, powinniśmy go mieć wiele wcześniej. Natomiast jest duży opór wśród krajów Unii Europejskiej do oddawania tych naturalnych jakby obszarów kompetencji rządzenia poziom wyżej do Unii Europejskiej i nie ma na to zgody jak na razie.
No ale może z czasem dadzą się przekonać.
No, rozumiem, że na to liczy między innymi Trichet, tak? Na to liczy parę jeszcze innych osób w Unii Europejskiej. Natomiast nie należy się spodziewać, że te rozwiązania zostaną wprowadzone od razu. To jest długotrwały proces, który wymaga zgody tak naprawdę obywateli w Unii Europejskiej we wszystkich państwach. I jak na razie ten eurosceptycyzm, który obserwujemy, raczej pozwala wątpić, że integracja nastąpi szybko.
I być może już wcześniej same rynki być może opanują kryzys. Dziękuję. Olga Markiewicz, Instytut Spraw Publicznych.
Dziękuję, do widzenia.